Witam Was dzisiaj na moim nowym filmiku. Dzisiaj zajmiemy się bramą przesuwną, zwaną samonośną. Pierw zajmiemy się pocięciem materiału, przygotowaniem, powierceniem pod ocynk. No i później już składanie w jedną całość, spawanie, ustawianie kątów, wszystkiego. Będę się starał pokazać krok po kroku, jak to wszystko u mnie przebiega. Nie mówię, że tak macie to robić i tak to, tak to jest prawidłowo. Moim zdaniem to jest prawidłowe wykonanie bramy, wygodne. Co więcej, wypełnienie, ogólnie brama będzie nowoczesna, pięć metrów światła, całości siedem, czyli tej przeciwwagi ogona dwa metry. Wypełnienie profil sto na dwadzieścia, pionowe elementy pięćdziesiąt na trzydzieści. Zamka nie będziemy montować, bo brama będzie miała automatykę, będzie miała silnik, sama będzie jeździć w takim przypadku. Zamek jest niepotrzebny. Do tego będzie w późniejszym czasie furtka, parę przęseł, no ale na chwilę obecną skupmy się na, na bramie. Teraz przystępujemy do cięcia materiału, później gradowanie, wiercenie pod ocynk i spawanie. Zostaje nam metrowy odpad, ale te, te odpady wykorzystamy.
Profil nie jest tani. Kosztuje metr tego profila w granicach trzynastu do czternastu złotych w zależności od, od, od marży składu stali i jakiej jest grubości ścianki. Część nam się udało kupić profila ze ścianką półtorówką, jest znacznie tańszy, no ale na składzie nie było tyle, tyle tych profili ze ścianką półtorówką, więc trzeba było wziąć ze ścianką dwójką. Półtorówkę wykorzystamy do bramy. Ona i tak będzie dość ciężka, także troszkę tu na wadze zaoszczędzimy. Drugi, druga rzecz, warto sobie to przęsła, to co mamy zrobić, przęsła, furtka, brama, pierw w domu rozrysować, zoptymalizować cięcia, żeby tych odpadów było jak najmniej. A jeżeli już ma zostać odpad, to nieraz jest lepszy ten odpad metrowy, czy tam metr dwadzieścia, bo wykorzystamy go do furtki, niż odpad pięćdziesiąt centymetrów. Także tu tnę akurat dwa odcinki po dwa i pół metra na bramę i zostaje nam metr. Jest furtka. Mógłbym równie dobrze odciąć, załóżmy dwa i pół i zostawić tamten element, rozcinając też w połowie i mielibyśmy profile pod przęsła. Z tym, że w przypadku tak jak do furtki wykorzystam ten materiał, te odpady będą mniejsze. Można by się było pokusić o cięcie profili dwa, trzy, cztery na raz i madło w zasadzie mamy, mamy tu na tyle miejsca, że moglibyśmy nawet i osiem tych profili ciąć na raz, ale nie zależy jednak na dokładności. A nie ukrywam, piła taśmowa troszkę nie wydala, taśma trzynastka przy cięciu wysokich przekrojów ten brzeszczot lubi gdzieś tam bokiem pójść. Także tnę po, po jednym, żeby zachować wymiary, kąty. Już niedługo myślę, że to się zmieni. Zmienimy piłę taśmową. Jak na razie dawała radę. I jestem przekonany, że dla użytku amatorskiego, gdzie nie, ma, nie mamy jakiejś produkcji, w zupełności sprzęt, sprzęt daje radę. A dodatkowo zaletą tego jest, że ta maszynka ma kółka, jest mobilna, jest mała, można ją gdzieś w kąt wjechać, nie zajmuje miejsca.
Na dokładność cięcia nie tylko brzeszczot się składa, lecz także szybkość posuwu. Mamy nowy brzeszczot, ostry brzeszczot, posuw jest ustawiony jakoś tam minimalnie, to cięcie zawsze nam wyjdzie idealne. Natomiast jeżeli chcemy szybko coś uciąć, no to wtedy jak zwiększymy, zwiększymy posuw, to cięcie już nie musi być tak dokładne. siedemnaście, osiemnaście. Profile na wypełnienie mamy ucięte, profile obramowania są ucięte, także przystępujemy do wiercenia, zawiercania otworów technologicznych pod ocynk. Pokażę też krok po kroku mniej więcej, gdzie tam te otwory mają być, gdzie je rozmieścić, gdzie je dać, żeby też yy, no nie psuć, nie, nie nadziurawić tej bramy tak jakoś w sposób bezmyślny, tylko zawsze te otwory tak dajemy, żeby były dla oka niezauważalne. A jeżeli już muszą, no to raczej od wewnętrznej strony, od posesji, niż od frontu, gdzie, gdzie każdy tą bramę ogląda. W tej chwili przystąpiliśmy do etapu zawiercania profili pod ocynk. Wiercimy otworem za... to znaczy ocynkownia wymaga otworu dziesięć milimetrów. Ja wiercę dwanaście, bo z praktyki wiem, że czym większy jest ten otwór, tym mniejszych szkód powoduje ocynk. Może to się Wam dziwnie wydawać, jeżeli mówię, że ocynk powoduje szkody, bo ocynk jest dobry, ocynk zabezpiecza przed korozją. Nie musimy potem tej bramy czyścić z rdzy, malować ponownie i tak dalej. Ale, ale brama w procesie yy, cynkowania jest zanurzana w wannie. Temperatura panująca tam to jest około sześćset stopni i ocynk, w zasadzie ocynk rozgrzany do tej temperatury przepływa nam przez te wszystkie otwory, zalewa profil i od wewnątrz, i od wewnątrz, ale niestety temperatura i ten ocynk gorący powoduje odkształcanie się, odkształcanie się profili. Także ja wiercę otworem otwory dwanaście milimetrów, bo wiem, że będzie ten przepływ niezaburzony, będzie, yy, otwory nie, nie ulegną za, zaklejeniu się, bo w momencie, kiedy ocynk nam zostanie w profilu, ten profil na pewno nam się pokrzywi, a prawdopodobnie ocynkownia doliczy jeszcze dodatkowe pieniążki za ten ocynk, który tam został, no bo to są jednak dla ocynkowni pewne straty. Yy, teraz tak, wa- warto też zapamiętać przy wierceniu, Zawsze wykonujemy otwór z jednej strony u góry, na drugim końcu profila na dole. W pozycji takiej skośnej brama jest, brama jest zanurzona w ocynkowi. Jeżeli te otwory byśmy dali tylko u góry albo tylko na dole, nie będzie przepływu. Zrobi się poduszka powietrzna, ocynk nie, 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 nie przepłynie przez profil. Dlatego z jednej strony wiercimy u góry, z drugiej strony na dole. Tu się ocynk wlewa, tam wypłynie, wypychając zarazem powietrze z profila. Yy, teraz tak. Yy, ważną rzeczą, każdy kształtownik ma na sobie szew, czyli jest to taka linia przebiegająca wzdłuż profila, łączenie, zgrzew po prostu. Jest on no niezbyt estetyczny, w tym przypadku w zasadzie go nie czuć, ale po malowaniu będzie widoczny. Będzie widoczny i dlatego ten profil, znaczy ten, ten zgrzew zawsze dajemy od wewnątrz, zawsze ukrywamy to, zawsze dajemy w jedną stronę. Yy, także warto zapamiętać przy wierceniu, bo otwory też muszą być tak samo zawiercone. Jeżeli tu mamy drugi profil, trzeci, czwarty, piąty, to w każdy profil z tej strony niech ma otwór u góry, a tam na dole. Żeby nie było na przemian, bo to wtedy bez sensu, no to no nie zadziała ten przepływ i to wszystko w procesie cynkowania. Dlatego zawsze tak robimy. No i zawsze dajemy ten szew od wewnątrz, od, od, od posesji, nie od frontu posesji, gdzie wszyscy jeżdżą, chodzą, oglądają tą bramę, tylko od wewnątrz. To na razie, na razie pewnie by było tyle. Zawiercimy te profile, ogradujemy i przystępujemy do spawania. Otwór staramy się wykonać, wywiercić możliwie jak, na, jak najbardziej na końcu profila. No ja tu akurat zostawiam około osiem do dziesięciu milimetrów jednak miejsca na spaw, bo profil będzie spawany w koło. Tak sobie zażyczył klient, zazwyczaj spawam tylko pachwiny, reszta zalewa ocynk przy bramie. Co drugi, co trzeci profil przespawam, żeby konstrukcję wzmocnić. No natomiast takie długie spawy powodują też krzywienie się konstrukcji. No i trzeba, trzeba przy spawaniu troszkę pogłówkować, żeby ta konstrukcja nam nie uległa odkształceniu. No ale w czasie spawania ja wszystko to opiszę.
Pewnie zastanawialiście się, jak ja będę spawał tą bramę, na czym nie mam stołu. Zresztą stół byłby w sumie yy, najlepszym rozwiązaniem, ale przy warsztacie o takim metrażu nie ma szans. Nie ma szans, bo jakbym tu postawił stół na stałe, tak wyspawam bramę i tyle. Nie zrobię nic więcej. Także człowiek musi sobie jakoś radzić w takich warunkach. Mobilny stół, trzy kobyłki, profile, profile yy, czterdzieści na sześćdziesiąt na czterdzieści w moim przypadku. Trzy kobyłki, jakby było krótsze, elementy spawane krótsze, wystarczyłyby dwie. Nieraz ustawiam cztery kobyłki. Profile długości dosyć nietypowej. Udało mi się kupić siedmiometrowe profile, które służą mi za, za stół. Ustawiam kobyłki. Kobyłki. Kobyłek ja nie poziomuję. Ustawiam je tylko tak, żeby stały stabilnie na podłodze. Gdzieś tam nieraz trzeba coś podłożyć. Natomiast istotne jest, żeby już wypoziomować te profile. Tak jak widzicie, tu są podkładane podkładki. Mamy idealny poziom i w tej płaszczyźnie, i w tej płaszczyźnie. Dzięki temu brama wyspawana będzie prosta. Bo wiadomo, jak ją ustawimy, jak ją ułożymy, jak ją wypoziomujemy w tej chwili, tak ona po spawaniu już tak zostanie. To znaczy, wiadomo, że spawy, spawy ściągają i, i są skurcze termiczne i ta brama gdzieś tam może nam zapracować. No ale to będziemy w czasie spawania korygować, potem jeszcze po ocynku taka brama też wymaga prostowania bardzo często, także, także to jest temat do ogarnięcia na później. Mamy wypoziomowane profile, układamy w tej chwili profile yy, bramy przesuwnej. No i krok po kroku Wam pokażę, jak, jak to u mnie wygląda, jak ja to robię. Yy, myślę, że jeżeli ktoś by chciał yy, taką bramę wyspawać, ma spawarkę i, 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 i troszkę tam jakiejś zdolności manualnych, jest w stanie to zrobić. Jest kilka takich tematów, które poruszę i które są ważne przy tej bramie, żeby ta brama jeździła, żeby ta brama lekko jeździła. Nieraz się robi bramę pięć, sześć, sześć i pół, siedem metrów. Bramę otwieraną ręcznie i te bramy jeżdżą. Kobiety otwierają te bramy bez jakiegoś większego wysiłku. Ważne jest, żeby była brama w poziomie, żeby była No i pion i poziom, żeby był zachowany, ale i płaszczyzna, żeby płaszczyzna tego profila bramowego była idealnie w poziomie, jeździła po wszystkich łożyskach wózka jezdnego. Dzięki temu to wszystko gładko, ładnie jeździ. Dobra, przystępujemy do układania profili, łapania przekątnych. Przekątna jest bardzo ważna. Nie tyle kątownik, co właśnie przekątna. Wstępnie ustawiam bramę do kątownika, ale, ale kątownik może przekłamać, ponieważ yy, sam kątownik, yy, nawet ze sklepu nowy, nie, nie, nie wytarte te krawędzie yy, pomiarowe, nie zapewniają też tego, że ustawimy tą bramę idealnie, bo profil może być ukrzywiony. Profil będzie troszeczkę ukrzywiony, nawet niewidocznie dla oka, a kątownik już nam oszuka, już nam oszuka kąt i nie ustawimy kąta dziewięćdziesiąt stopni, także metr, ktoś do pomocy, łapiemy przekątną jedną, drugą, te przekątne muszą być równe, muszą być takie same. Dobra, przystępujemy do pracy. Mamy mniej więcej bramę ustawioną. Na razie skupiamy się na tym pierwszym panelu. Brama jest podzielona na dwa takie segmenty. Spawamy pierw jeden, potem drugi, ale wszystko mamy w linii już ustawione. Przekątne mamy złapane. Yy, ważne jest, żeby te profile powkładać wszystkie przed spawaniem. Z tego względu, że jakby my zaczęli spawać pierwszy profil bez kolejnych wsadzonych, spaw nam ściąga i ukrzywia nam te profile i będziemy mieli problem włożyć kolejny profil. Także spawamy, zawsze wkładamy sobie wszystkie profile. Znaczy te ostatnie tu są najmniej istotne, nie? No bo jak spawam tam pierwszy, drugi, trzeci, to wystarczy włożony czwarty, piąty profil, ale zawsze, żeby kilka tych profili było włożonych w czasie spawania. Wtedy konstrukcja jest, no trzyma nam, ten profil nam działa jak, jako rozpórka. Spawy nam nie ściągają tych profili, no i mamy wszystko stupniwie spasowane, nie trzeba nic bić młotkiem, nie trzeba nic szlifować, wszystko ma pasować. W tej chwili ściągnę kamerkę ze statywu, obejdziemy tą bramę w koło, pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Jak widzicie, dużo ścisków używam. Tak się nauczyłem na początku, no wiadomo, że do tych ścisków od razu tyle nie miałem. Była męka, miałem tam dwa, cztery ściski, zawsze brakowało gdzieś ściska, zawsze brakowało ręki dodatkowej. Tu wszystko połapane ściskami, to jest też bardzo ważne, żeby to wszystko było połapane ściskami. I dopiero wtedy możemy zacząć łapać jakieś kąty przekątne, no i zaczy-, zaczynać heftanie. Nie spawanie, tylko łapiemy punktowo pierw yy, po przekątnych.
Dopiero, dopiero potem zaczynamy spawać. Tutaj mamy otwór, jego zaślepimy. W momencie, jakbym używał dwóch takich samych profili o tej samej, o tym samym przekroju, wtedy ten profil byłby zacięty z, pod kątem czterdzieści pięć i łączony pod czterdzieści pięć, ale zależało mi, żeby te elementy pionowe nie były takie grube, były delikatne. Między innymi dlatego, że takie elementy też będą w przęsłach. Będzie to w sumie spójne i będzie nawiązywało w jedną całość. Dosyć tu chyba szumi mi piec, bardzo Was przepraszam, ale no nie jestem w stanie nic z tym zrobić. Piec nie mogę wyłączyć, musi wentylatory muszą chodzić, żeby my mieli ciepło. To jest element bardzo ważny w każdej bramie, czyli dolny profil, ale uwaga, nie profil bramowy, tylko ten profil, pod którym dopiero bramowy profil będzie. To tworzy głównie konstrukcję bramy. Nie opierajmy się, spawając bramę, nie opierajmy się na tylko i wyłącznie bramowym profilu, bo ta brama szacuje, że będzie ważyła coś około trzystu kilogramów, pięć metrów światła. Nie bardzo widzę tą bramę bez tego profilu. Wiele bram widzę gdzieś tam po terenie pomontowanych, gdzie nikt nie przykłada, nikt nie przykłada właśnie wagi do tego, aby zastosować ten profil grubszy, który tworzy. Tutaj damy jeszcze rozpórkę, ale to już w późniejszym materiale będzie o tym. W każdym razie to jest elementem nośnym bramy, tak samo jak i ta, ta, ten profil, profil bramowy, profil C. Tak samo i u góry, prawda? Tak samo też jest profil pięćdziesiąt na sto, dolny jest pięćdziesiąt na sto, a wypełnienie pięćdziesiąt na dwa-, yy, przepraszam, sto na dwadzieścia. Yy, Tutaj, żeby, bo wiadomo, to jest wszystko w powietrzu, żebym mógł poukładać te, te profile, to wypełnienie, dokręcony jakiś tam ze złomu roboczy po prostu profil dokręcony. On wystaje tutaj.
I teraz na tym będziemy dystansować od, od dołu profil, będziemy podkładać też jakiś tam ze złomu ścinek płaskownika czy czegoś na żądaną grubość, bo, bo tak, tu mamy pięćdziesiąt, kształtownik ten jest dwudziestka, czyli musimy się z nim podnieść. Możemy się podnieść do osi, ale tutaj w tym przypadku podniesiemy się wyżej. Zostawimy tylko pięć milimetrów tutaj miejsca na, w zasadzie na ten promień tylko. Będzie w ten sposób brama. Cały etap spawania już yy, profila bramowego będzie wykonywany w pionie, ale to też w późniejszym materiale zobaczycie. Na chwilę obecną bierzemy się za rozmierzanie dokładne yy, pomiędzy tych otworów, pomiędzy tych szczelin, pomiędzy wypełnieniem. W tym przypadku jest to trzydzieści siedem milimetrów. No i dokładnie sobie to rozmierzymy suwmiarką te trzydzieści siedem i po kolei będziemy to spawać.
Jak widzicie, bramę mam już wyspawaną. Jeszcze zostało tam niewielkie spawy uzupełnić. Szlifujemy, szlifujemy w tym momencie, jest nam wygodnie. Mamy na wysokości odpowiedniej yy, detal, żeby go obrabiać. No i to by było na tyle. W tej chwili kończymy, tak jak mówię, te szlifowania, te czyszczenia, ściągnięcie odprysków po spawaniu i stawiamy tą bramę do pionu. Yy, od tej chwili wszystkie prace przy tej bramie będą robione w pionie. I przeszliśmy właśnie teraz do momentu pracy w pionie. Bramę mamy wypoziomowaną i w pionie, i w poziomie ustawiona, postawiona już na, na szynie, na profilu bramowym. Profil bramowy oczywiście wypoziomowany. W tym momencie przystąpimy do obspawania tych miejsc, elementów, które łączą, które łączą bramę z tą prowadnicą dolną. Tych punktów mamy trzy. Na początku, na końcu i w środku, ale jeszcze zagęścimy i damy w tym miejscu takie małe stopki. Zaczniemy od tego, następnie przejdziemy do spawania przeciwwagi, ale to już myślę, że w następnym ujęciu pokażemy. Te miejsca też do, do obspawania. Spawy zaszlifowane.